Witam, witam, witam. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się dzisiaj, moi kochani, macie? Dajcie znać. Jestem tutaj już z Wami. Czy Wy jesteście? Czy mnie słyszycie, kochani? Czy dobrze mnie słychać, czy dobrze mnie widać? Kto dzisiaj ze mną uczy się na mini, mini, mini lekcji? Przedstawcie się, kochani, w komentarzach. Napiszcie mi oczywiście, skąd jesteście, z jakich miejscowości, z jakich państw, czy mamy tylko osoby z Anglii, czy mamy osoby z Polski, czy mamy osoby też z innych krajów. Mam nadzieję, że pamiętaliście o naszej dzisiejszej lekcji języka angielskiego. Przypominam, że uczymy się codziennie, nie o stałej porze, dlatego jest taki mini problem, który mam nadzieję, że w przyszłości uda nam się rozwiązać i będą te lekcje bardziej zorganizowane, ale póki co no, musimy działać wtedy, kiedy jest taka możliwość. Ważne, że spotykamy się, ważne, że uczymy się. Także kto jest dzisiaj ze mną, napiszcie mi, kochani, w komentarzach, skąd jesteście, z jakich miejscowości i też o, oczywiście te osoby, które są po raz pierwszy, po raz kolejny, żeby też napisały wiadomości, czy to jest wasz pierwszy raz, czy to jest już któraś z kolei lekcja, dlaczego zdecydowaliście się ze mną uczyć. Także, kochani, witam Martę, kogo jeszcze witam? Widzę oczywiście Beatkę. Beatko, proszę napisz komentarz. O, Dorotka, Bożenka, Milenka. Kto jeszcze jest ze mną? Dajcie, kochani moi, znać, kto jest jeszcze tutaj razem dzisiaj ze mną. Widzę Małgosię, widzę Joasię, widzę Marcelinkę, Jolantę. Cześć, Asiu kochana, jak się dzisiaj masz? Czy jesteś gotowa na naszą dzisiejszą mini, mini, mini lekcję? Pamiętacie, wczoraj była Sara, więc nie za bardzo była możliwość, żeby kontynuować nasze ćwiczenie z GO, GO FOR, GO ON, ponieważ chciałam też wykorzystać ten czas, który mieliśmy właśnie z nią, żeby wytłumaczyła nam, żeby powiedziała kilka słów, jeżeli chodzi o wymowę danych wyrazów. Także mam nadzieję, że ta lekcja była dla Was przydatna. Widzę, widzę Lukę, widzę, witam Marcina, Ewelinkę, Julitkę, Iwonkę, Urszulkę.
i Basię. Witajcie kochani, fajnie, że jesteście. Czyli dzisiaj kontynuujemy ćwiczenie z go, go for, go on, go to, go to a i go to the. Pamiętajcie, że osoby, które udostępnią live, podzielą się z nim, nim z innymi osobami, to oczywiście dostaną darmowe notatki, które można sobie później wkleić na przykład do zeszytu. Bardzo dziękuję tym osobom, które już wcześniej udostępniły moje lekcje. Bardzo się cieszę, że mi w tym pomagacie, żeby dotrzeć też do innych osób. Także wszystkich Was serdecznie witam i teraz sobie szybciutko postaram się udostępnić ekran, żebyście mogli zobaczyć tablicę i będę przygotowywać dla Was kolejne ćwiczenia. Mam nadzieję, że widać. Dajcie znać, kochani. Czyli tak jak w tamtym tygodniu, w tamtym tygodniu mówię, <laughs> na ostatniej lekcji <clears throat> omawialiśmy sobie go, wyrażenia z go. Tak dzisiaj też dokończymy ten temat, czyli mamy go, go for, mamy go on, go to, go to a i go to the. Czyli wpisujemy w komentarzach prawidłową odpowiedź, tak? Jeżeli wydaje Wam się, że ma być go for, go on, piszemy to w komentarzach i następnie piszemy punktację. Jeżeli mamy więcej niż połowę punktów, to pamiętamy, że wysyłamy serduszka dziewczyny, faceci wysyłają lajki. Ok, czyli pierwsze wyrażenie, o nie tak chciałam rysować, tu, o, momento, tak będzie ładniej. Czyli mamy pierwsze wyrażenie i tutaj ciemny kolorek, dobrze, czyli mamy um, e, tutaj co? Home, czyli iść do domu. Czy wpisujemy go, czy mamy go for, go on, go to, go to a, go to the. Wpisujemy, kochani, w odpowiedziach. Witam Danusię, witam Anię, witam Elę, witam Moniczkę, witam wszystkich. Cieszę się, że jesteście. Wpisujemy, kochani, w komentarzach, która odpowiedź najbardziej pasuje um, waszym zdaniem, a później zapiszemy sobie oczywiście punktację. Witam Renatkę, Cześć kochana, witam Kasię. Fajnie, kochani, że jesteście i że wspólnie się uczymy angielskiego. Witam Olę. Cześć Olu, cześć Madziu. Co, y, Jolantka, witam. Y, Ela. Mhm. Czyli zapisujemy nasze odpowiedzi. Um, o, już ktoś wysłał serduszko. Jeszcze nie wie, jaka będzie prawidłowa odpowiedź, a już wysyła serduszko. <laughs> Cześć Agnieszko, cześć Ewo. Witam Was serdecznie. Czyli mamy go, go for, go on, go to, go to a, go to the. Ok? Czyli prawidłowa odpowiedź to, Waszym zdaniem, jaka jest? Oczywiście mówimy go home, czyli iść do domu, to jest go home. Czy Wam wyświetla się? Nie wyświetla Wam się. Eee, momencik. Zobaczymy, o co chodzi, dlaczego nie ma, nie, nie wyświetla się. Zaraz postaram się naprawić ten błąd. Zapisujecie odpowiedzi i zapisujecie oczywiście, kochani, punktację. Ok? A ja za chwilę szybciutko udostępnię nam ekran. Mam nadzieję, że już będzie wszystko w porządku. Czyli go home to prawidłowa odpowiedź. Jeżeli macie taką odpowiedź, zapisujemy sobie punkcik i przechodzimy do następnego. Czyli nas, już sobie tu narysuję te kółeczka. Ok. Czyli to był numer jeden. Numer dwa, który dla Was przygotowałam, to iść do szkoły. Iść do szkoły. Czyli numer dwa, iść do szkoły. Ok? Czyli co mówimy? Czy idziemy go, czy go for, go on, go to, go to a, czy go to the. Piszemy, kochani, odpowiedzi i oczywiście zapisujemy później punktację po tym, jak powiem, która prawidłowa jest odpowiedź. Czyli iść do szkoły, iść do szkoły. Które wyrażenie jest prawidłowe waszym zdaniem? Szybciutko zapisujemy odpowiedzi w komentarzach. Czy mamy jakieś osoby, które są nowe w naszym tutaj zespole?
Justynka, czy ty jesteś pierwszy raz? Daj, kochana, znać. Beatkę nie za bardzo kojarzę. O, widzę Iwonkę, fajnie, Iwonko, że jesteś. Ilonka też już jest stałym bywalcem. Małgosia, Małgosia, um, daj znać. Aga, Aga, czy jesteś po raz pierwszy? Kochani, dajcie znać, kto jest po raz pierwszy. Czyli wyrażenie y, iść do szkoły to go to school. Jeżeli tak macie, zapisujecie sobie oczywiście, kochani, odpowiedź y, i punkcik. Czyli teraz powinno być dwa na dwa, jeżeli nie popełniliście żadnego błędu. Trójka. Iść na imprezę. Iść na imprezę. Co tutaj wpiszemy? Iść na imprezę. Dajcie, kochani, znać. Czyli mamy go, czy go for, go on, go to, go to a, go to the. Dajcie, kochani, znać w komentarzach. O, widzę, widzę, widzę i Gusię, i Jadwigę. Cześć, kochane. Um, witam Was serdecznie. Czyli mamy kolejne, czyli iść na imprezę. Oczywiście znowu jest mini problem. Dlaczego się nie łączy? O, pojawiło się. Czyli iść na imprezę. Um, ok. Co mamy? Czy to jest go to the, go to a, go to, go on, go for, czy go? Jeżeli chodzi o party, imprezę. Nie wiem. No to zgaduj. Daj znać. Prawidłowa odpowiedź to go to a party. Go to a party. Jeżeli tak macie, zapisujemy sobie, kochani, punkcik i przechodzimy dalej do kolejnego. Jeszcze mamy dwa na dzisiaj, z tego co przygotowałam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, ym, przypominam, że lekcja jutro jest o godzinie dziewiętnastej dziesięć y, angielskiego czasu, y, dwudziesta dziesięć polskiego czasu. Kochani, postaram się, żeby te lekcje były zawsze w stałych godzinach. Niemniej jednak, jak wiecie, jestem mamą pięciomiesięcznego chłopczyka i nie zawsze to się da tak zorganizować. Więc zrozumcie. I oczywiście grafik jest na moim fanpage'u, czyli Katarzyna Skwarek, Angielski w trzy minuty. Jest na grupie Angielski w trzy minuty.
Jest też na Instagramie, także zapisujcie sobie, czy na przykład też w relacjach na, na moim prywatnym koncie też zapisuję, kiedy są lekcje, także możecie mnie nawet zaprosić do znajomych i w taki sposób obserwować, kiedy są lekcje, tak żeby żadna lekcja Wam nie umknęła. Oczywiście zachęcam do obserwowania profilu, wtedy na pewno informacja się powinna po-, pojawić dla Was. Ok, jeżeli bierzecie aktywny udział. Teraz następne wyrażenie, czyli iść do kina. Iść do kina, czyli kochani, które wyrażenie? Cinema. Cinema. Czyli go, go for, go on, go to, go to a, go to the. Które wyrażenie jest według Was prawidłowe? Czyli go to, go for, go on, go to a, go to the. Jak, jak byście powiedzieli go, go cinema, go for cinema, go on cinema. Czyli pamiętajcie, dziewiętnasta dziesięć um, angielskiego czasu, dwudziesta dziesięć polskiego czasu. Dobrze? O, witam Halinkę, cześć Halinko, cześć Martusiu. Super, że jesteście dziewczyny, yy, że się pojawiłyście. Fajnie, fajnie. Witam Magdusie. Yy, kochana, jeżeli chodzi, Justynko, to bardziej e, trzeba zapamiętać. Niestety trzeba zapamiętać. Jeżeli chodzi o słówko a, używamy, gdy rzeczownik zaczyna się na spółgłoskę, a n, kiedy zaczyna się na samogłoskę. Ale ogólnie jest zasada, no niestety, że trzeba te wyrażenia zapamiętać. Witam Dorotkę. Natalko, czy jesteś po raz pierwszy? Daj znać, kochana, w komentarzach. Mhm. Czyli osoby, które napisały go to the cinema, mają rację i zapisują sobie punkcik, ok? Czyli to już powinien być czwarty punkt. Kto ma cztery punkty na cztery, kto ma trzy punkty na cztery, kto ma dwa punkty na cztery. Pamiętajmy, wysyłamy serduszka, dziewczyny wysyłają serduszka, jeżeli mamy więcej niż połowę. Faceci wysyłają lajki. Widzę, like się pojawił. Aha. Od kogo like się pojawił? Niestety nie zobaczyłam. E, faceci wysyłamy lajki. Dziewczyny wysyłają serduszka, piękne czerwone serduszka. Takie, jakie wy macie wspaniałe serduszka, wy jesteście naprawdę wspaniałymi ludźmi, spędzacie ze mną czas, e, chcecie się uczyć języka angielskiego, chcecie poświęcić ten czas, ten wieczór. Bardzo się cieszę, że akurat mnie wybraliście jako swojego nauczyciela i kontynuujcie to, kochani, uczcie się. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie notatki, Wystarczy udostępnić, a ja widzę, że taka osoba chce rzeczywiście wejść ze mną w relację większą, chce mi pomagać, a ja oczywiście się odwdzięczę pięknymi notatkami z mojej strony. Na razie są takie tworzone w czasie lekcji, ale oczywiście jak będę miała czas i będę coraz lepsza w tym, będą te notatki piękniejsze, także korzystajcie, póki możecie. Um, I oczywiście napiszcie, kochani, też w komentarzach, łatwiej jest mi um, odezwać się do osób, które udostępniły, czyli jeżeli udostępniliście relację, napiszcie udostępniłem, udostępniłam i ja do Was napiszę, kochani, z, notat, z informacją o notatkach. Ok, i czyli jeszcze zostało mi iść do szpitala. Iść do szpitala. Czyli wyrażenie, jak będzie brzmiało wyrażenie iść do szpitala? Zapisujemy, kochani. Moniczko, bardzo dziękuję za udostępnienie. Bo, Bożenko, bardzo dziękuję, kochana, Ci za udostępnienie. Naprawdę to doceniam. Um, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję tym osobom, które udostępniłam. Naprawdę widzę, że Wam zależy i oczywiście mi też zależy, żebyście się ze mną uczyli. Eda, witam serdecznie. Witam serdecznie Małgosię, witam serdecznie Alicję. Jeszcze nie przywitałam się z Tobą, Alicja. Także kochani, bardzo proszę o udostępnienie. Ok. Dla Was to nic, bo to jest tylko przycisk udostępnij, czy tam serduszko, like. Dla mnie to naprawdę bardzo, bardzo dużo znaczy, kochani. Czyli wyrażenie iść do szpitala, to jeżeli macie taką odpowiedź, go to the hospital, go to the hospital, zapisujemy sobie, kochani moi, w odpowiedziach, w komentarzach punkcik. Joasiu, bardzo Ci dziękuję za udostępnienie. Eda mówi, witam, trochę spóźniona. Nic nie szkodzi, kochana, zawsze tą lekcję możesz sobie też później odsłuchać. Pamiętajcie, że lekcję zapisuję i na fanpage'u, czyli Katarzyna Skwarek, Angielski w trzy minuty, i na grupie Angielski w trzy minuty, i na YouTubie, jeżeli ktoś woli tą formę nauki, też Angielski w trzy minuty, i na Instagramie. Także wszędzie możecie zobaczyć te lekcje, wracać do nich, a jest już ich troszeczkę sporo. Staram się, żeby ich było coraz, coraz, coraz więcej. Ogląda nas pięćdziesiąt siedem osób, bardzo dobrze, pięćdziesiąt siedem osób, wyobraźcie sobie ich w klasie, na pewno by się te osoby nie pomieściły. Ok, kochani, czyli um, to są wyrażenia na dzisiaj. Oczywiście jutro przyjdę z nowym materiałem. Widzimy się o godzinie dziewiętnastej dziesięć angielskiego czasu, dwudziesta dziesięć polskiego czasu. Mam nadzieję, że oczywiście o sześćdziesiąt jeden, że oczywiście Wy też pojawicie się jutro, kochani, O to mi chodzi, żeby jak najwięcej osób się uczyło tego języka angielskiego za darmo, żebyście się pojawiali, żebyśmy mogli spędzić razem wspólnie czas. Było wczoraj bardzo miło, kiedy pojawiła się Sara. Bardzo się z tego powodu cieszyła. Bardzo się z tego powodu cieszyła, że tak dużo osób chciało zadać pytanie, jeżeli chodzi o wymowę danych wyrazów. Była zszokowana, że my, Polacy, używamy takiego słownictwa i bardzo dobrze. O to chodzi, żebyśmy coraz lepiej znali język angielski, żebyśmy się nim posługiwali, żebyśmy mogli zdobyć w przyszłości lepsze prace, pomóc naszym dzieciom w nauce. Także kochani, bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Ilonka. Później, jeżeli będę miała możliwość, tak, postaram się napisać. Witam też Natalkę. Cześć Natalko. Czyli jutro lekcja, jak zawsze, na angielski w trzy minuty, godzina dziewiętnasta dziesięć, dwudziesta dziesięć polskiego czasu. Także bardzo dziękuję za dzisiaj. Było bardzo miło i przyjemnie i mam nadzieję, że tak samo będzie jutro. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie, żeby ta lekcja została dla Was wysłana w formie grafiki, żebyście mogli sobie to po prostu potem wydrukować i wkleić do zeszytu jako notatkę. Pamiętajcie, załóżcie sobie zeszyty. Fajnie mieć zbiór notatek w jednym miejscu. To tylko wystarczy udostępnić tą lekcję i ja się do Was odezwę. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Dobrej nocy, kochani, Wam życzę. Dziękuję, Alicjo, tak, super lekcja. Cieszę się, że napisałaś, jesteś wielka. <laughs> No nie wiem, czy jestem taka wielka, mam nadzieję, że nie jestem taka wielka, że jednak, je, jednak jeszcze mieszczę się w granicach normalności, ale wiem, o co ci chodzi. Bardzo dziękuję, bardzo fajnie było i do zobaczenia, dobrej nocy, kochani, trzymajcie się. Pa, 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 pa.